O czym myśli triatlonista, jeżeli nie myśli o triatlonie? Śpi. Proste stwierdzenie, ale prawdziwe. Poprzeczka w moim życiu zawsze była wysoko postawiona, lubiłem wyzwania. Pływanie, rower, bieg to są dyscypliny, które po prostu uwielbiam, a dodać do tego dystans to dla mnie po prostu bajka. Cały czas ten triatlon się przewija w moim życiu. Czy trenuję, czy jestem w pracy, czy siedzę na kanapie, myślę, co będę robił, co zrobiłem, gdzie będę startował. Ze względu na moją pracę, którą jest praca na kopalni, na dole, w obrębie ściany, mogę sobie pozwolić jedynie na jeden trening w ciągu dnia, więc godzin w ciągu tygodnia wychodzi od ośmiu do szesnastu. Trenera niestety nigdy nie miałem takiego od A do Z, żeby mi powiedział, że mam robić ten dzień to, tamten tamto. Rozmawiam z ludźmi, czytam dużo książek. Trenerem sobie jestem sam sobie. Kolejną dziedziną w moim życiu, którą lubię zgłębiać, jest kuchnia, gotowanie. Gdyby nie czas, który mnie bardzo ogranicza, żona by nie miała wstępu do kuchni. Robi to, co lubię i to, co jest mi potrzebne w danej chwili. Wtedy, kiedy potrzebuję węglowodany, wtedy mi serwuje węglowodany. Kiedy po treningu potrzebuję białko, wtedy mam białko. Gdyby nie nasz duet, to nie byłoby tych efektów. Moją ulubioną częścią triatlonu jest z pewnością kolarstwo i to kolarstwo szosowe, a najlepiej jeszcze jak są góry, podjazdy, to po prostu kocham. Mogę się wyciszyć jadąc na długą przejażdżkę, trening pięcio-sześciogodzinny. Jestem wtedy związany z naturą. Są rzeczy, których nie lubię, za którymi mniej przepadam, ale wtedy oznacza to, że słabszy jestem w tej dziedzinie, dlatego próbuję na nią zwrócić uwagę, tak to zmienić, żeby to była rzecz, którą lubię i do której wracam, i tak jest.
Największym moim dotychczasowym wyzwaniem był Diabla, triatlon na dystansie Ironmana. Przysporzył mi nie lada trudności, pomimo tego, że mam już na koncie biegi górskie, biegi górskie na dystansie stu kilometrów, to ten triatlon naprawdę był ciężki i mogę śmiało powiedzieć, że najcięższy, w którym uczestniczyłem, bo zawierał w sobie dystans, przewyższenia i warunki atmosferyczne, które, które były, które było odczuć na Babiej Górze. W ciągu sezonu ustalam sobie zazwyczaj dwa cele, do których się przygotowuję. Dzielę sezon na dwie części i cel, który sobie stawiam, to jest pół roku. Pół roku do tego się przygotowuję poprzez mniejsze, większe zawody, ale dążę do tego celu. U mnie nie ma przypadkowych zawodów, są wybrane, tak żeby forma z zawodów na zawodów była większa, a żeby szczyt był na zawodach docelowych. Cześć, jestem Jarek Kocur i jestem triatlonistą.